Jak mnie słychać? Witajcie. Dzisiejszy temat: architektura i jak ona wpływa na nasze życie i na nasze zdrowie. Ja tutaj mam taki schemacik, będę sobie co chwila podglądać, bo tego jest sporo i nie chciałabym niczego zapomnieć. I w razie czego na końcu może będziecie mieć jakieś pytania. Jak miejsce, w którym żyjemy, wpływa na nasze zdrowie i życie? Ciekawe jest to, że robiono badania i w naszym klimacie północnoeuropejskim większość z nas, aż 90% swojego czasu spędza we wnętrzach, w jakimś budynku, a to w szkole, a to w pracy, a to w domu. Pewnie to się oczywiście różni w zależności od tego, czy ktoś mieszka w mieście, czy na wsi, czy to jest lato, czy zima, ale generalnie to jest zastraszające 90%. W związku z tym otoczenie, w którym przebywamy przez tak długi czas, na pewno ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie psychiczne i na samopoczucie fizyczne. I żebyśmy się tak razem zastanowili, jakie to są te aspekty takie, żeby to wnętrze było dobre dla nas. I ja widzę dwa takie główne aspekty, o których chciałabym Wam opowiedzieć. No pierwsze to jest oczywiste. To są naturalne materiały, oddychające przegrody i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że od tego, jaki jest klimat we wnętrzu, co emituje, jak pracuje ciało i mózg, a także nasza psychika. I robiono taki, słuchajcie, eksperyment, to chyba było w Austrii, że dobudowano nowy fragment szkoły do już istniejącej i dobudowano w naturalnej technologii. I obserwowano przez rok uczniów dwie budynku, a druga miała w tej nowej, wybudowanej z naturalnych materiałów. I obserwowano, miały identyczny program, wszystko w szkole było to samo. I okazało się, że <clears throat> była bardzo duża różnica, jak te dzieci się mogły skoncentrować, czy rozrabiały, czy słuchały na lekcji, czy były skupione. I nawet mniej zapadały na jakieś takie typu przeziębienia. Także to ma naprawdę bardzo duże znaczenie. I z sztucznymi materiałami, które w większości są teraz stosowane, jest tak, że one są trochę, to jest tak jak z konserwantami w jedzeniu, że teoretycznie producent Wam powie, no w moim produkcie jest tylko malutko i to jest zgodnie z normami, ale ponieważ większość społeczeństwa je dużo produktów z różnymi konserwantami, to na koniec dnia tych konserwantów jest tyle, że jest to znacząca jakby Część, tak jest podłoga, która ma w sobie klej i tu ściana, w której są jakieś substancje sztuczne, które też emitują jakieś związki. My to wszystko wdychamy i tym oddychamy. I to się kumuluje. I to ma wpływ na nasze zdrowie. I to, co jest ważne, żeby pamiętać, to to, że jeżeli używamy tradycyjnych technologii i są to na przykład, co to może być? No, drewno, słoma, glina, konopie, można budować z cegieł zrobionych z ziemi, z kamienia nawet przecież, no to są podstawowe materiały, które były używane. Ale także używamy naturalnych tkanin, na przykład na zasłony, czy naturalnych farb we wnętrzu. To pamiętajcie, że to nie musi oznaczać, że my możemy robić bardzo nowoczesne wnętrza i przykłady takich budynków i wnętrz są na internecie. Jak byście byli ciekawi, to ja mogę później załączyć kilka. Oczywiście jak ktoś lubi styl babciny, to nie ma w tym nic złego. Można to budować, wiecie, tak jak typowo z glin, jakieś takie zaokrąglone, prawda, kształty, domek hobbita, ale można całkowicie normalną, nowoczesną willę sobie postawić. I też da się. Czekajcie, muszę sobie przewinąć. Drugi aspekt zdrowego środowiska w domu to jest design, bo wbrew pozorom to też ma bardzo duży wpływ na naszą psychę. Na przykład jak się uformuje przestrzeń, czy ktoś lubi otwarte przestrzenie i połączoną kuchnię z salonem, czy ktoś lubi klity i małe korytarzyki. Jaki jest kolor we wnętrzu, jaki mamy widok z okna chociażby, jak są rozdysponowane pomieszczenia na przykład, czy kuchnia właśnie otwarta, czy zamknięta, ustawienie do słońca, to wszystko wpływa na nasz nastrój. A skoro spędzamy 90% czasu we wnętrzach, no to fajnie, żeby ten nastrój był dobry przez większość czasu. Także o tym też trzeba myśleć. I to jakby nie jest tak, że jest jedna formuła, że wszyscy mają się czuć dobrze w jasnych kolorach i w otwartych wnętrzach. Kiedy myślicie o własnym domu lub mieszkaniu, to myślcie, w czym wy się dobrze czujecie, w jakich wnętrzach się czuje dobrze wasza rodzina. Bo wy macie tam przyjść i się zrelaksować, bo jak nie macie tego czasu na relaks i nie możecie we własnym domu odpocząć, bo macie na przykład zagracone i pomalowane na czerwony kolor w salonie i cały czas was to denerwuje, no to to powoduje stres, a stres powoduje choroby. No niestety i to dość ciężkie. Drugim tematem, który chciałam poruszyć, to jest to, czekajcie, muszę tu przewinąć, żeby niczego nie zapomnieć, na co należy zwracać uwagę przy zakupie domu i mieszkania, jeżeli marzycie o takim, o wybudowaniu sobie lub kupieniu. Jeżeli chodzi o dom, to czy to jest nasze wymarzone miejsce, słuchajcie, bo w domu można zmienić praktycznie wszystko poza lokalizacją. No, działki nie przeniesiecie, także czy lubicie nad morzem, czy lubicie w lesie, czy lubicie bardziej z ludźmi, czy wolicie w oddaleniu od ludzi. No, to jest bardzo ważne, żebyście przemyśleli, czy wy będziecie w tym miejscu szczęśliwi, jaka jest komunikacja na przykład. Czy to jest okej, że dojedziecie na przykład 40 minut do miasta, gdzie pracujecie, czy może pracujecie z domu i możecie w środku lasu być. Także bardzo dobrze się zastanówcie, gdzie wy i wasza rodzina będziecie szczęśliwi. Drugą częścią to jest to, jakie budynki i co się znajduje wokół was. Czy na przykład lubicie, że sąsiedzi są jak w szeregówce na przykład ustawieni? Czy wolicie, żeby działki były na przykład, nie wiem, po 4000 metrów i sąsiad gdzieś jest, ale tak naprawdę to nie widać go zza drzew? Czy w ogóle wolicie być w środku lasu i nie chcieć mieć nic do wspólnego z ludźmi? Także to jest warte zastanowienia się. Poza tym należałoby iść do gminy i zobaczyć, co jest zapisane w planie zagospodarowania, w planie miejscowym tak zwanym. Dlaczego? Bo w planie miejscowym jest zapisane, co wolno wbudować w tej danej okolicy. I to dosłownie, na przykład jaka wysokość, jakie funkcje to mogą być. Nawet można zapisać, nie wiem, kolor elewacji i nachylenie dachu i ile na przykład powierzchni zabudowy może być, a ile nie może być. I to nawet nie o to chodzi, że to dotyczy waszej działki konkretnie, tylko to dotyczy, słuchajcie, jeszcze sąsiadów, bo jeżeli na przykład plan miejscowy dopuszcza, że wokół będzie jakaś, nie wiem, infrastruktura, to może za chwilę wam obok waszej działki powstać hurtownia. No i gdzie to miejsce do odpoczynku, jak wam będą ciężarówki przyjeżdżały i oświetlenie będzie całą noc, żeby wszystko było dobrze widać na działce i żeby ten, który pilnuje hurtowni, mógł zobaczyć, czy ktoś coś kradnie albo nie. Także według mnie to jest bardzo ważna sprawa, iść do gminy i dowiedzieć się, jakie są zapisy planu miejscowego dla waszego otoczenia. A co jeżeli tego planu miejscowego nie ma? No to wtedy generalnie warunki zabudowy wydaje się na podstawie tego, co się dzieje w okolicy, czyli jeżeli już sąsiad ma na przykład trzypiętrowy budynek w najbliższej okolicy, to będą pozwalali na takie budynki. W ten sposób to się mniej więcej robi. Natomiast dobrze jest też na przykład wypytać się w gminie, jakie są plany długofalowe dla tego terenu, czy obok wam autostrady na przykład nie wybudują. Zanim się zdecydujecie na zakup, to to trzeba przepatrzyć, bo wy sobie swoje wymarzone miejsce znajdziecie, ale ono się za 5 lat zmieni, bo będzie hurtownia i autostrada na przykład. No oczywiście ja podaję drastyczne szczegóły, ale wiecie, o co chodzi. Poza tym <clears throat> stan techniczny domu. Jeżeli kupujecie dom, To dobrze iść tam jest z profesjonalistą, na przykład z architektem, z konstruktorem, żeby zobaczył, czy ten dom się nie wali, czy tam nie ma jakichś podejrzanych, wiecie, to może później, bo kupicie dom na przykład w miarę tanio, ale okazuje się, że trzeba będzie go wyremontować i co wtedy? Także ja polecam, jeżeli macie jakiegoś zaprzyjaźnionego rzeczoznawcę budowlanego, to warto iść z taką osobą na oglądanie tego domu, bo on znajdzie to, co ewentualnie może być dla Was dużym kosztem. Ważną rzeczą jest, jak kupujecie dom, usytuowanie w kierunku stron świata. Ja Wam jeszcze to opowiem w następnym punkcie, więc nie będę tutaj tego rozwodziła się nad tym, ale to ma krytyczne <laughs> znaczenie często dla jak ten dom będzie, ile będziecie płacić za ogrzewanie na przykład. Także do tego jeszcze wrócimy. No i oczywiście dobrze jest popatrzeć, czy ten dom ma potencjał do ewentualnych przeróbek, bo kupujecie dom <clears throat> i czy to się da do Waszych potrzeb dostosować na przykład, bo może łatwo będzie dobudować kawałek albo przestawić ściany. No do tego ten specjalista też może Wam być potrzebny, no chyba że sami macie oko i potraficie to zrobić. No i oczywiście dobrze jeszcze popatrzeć, czy w domu nie ma takich typu pleśni, grzyby, to czasami czuć, ale dobrze się temu przyjrzeć, czy dom nie jest zawilgocony. Natomiast jeżeli chodzi o mieszkanie, to kiedy kupujecie mieszkanie, to ważna jest lokalizacja oczywiście, bo tego się nie da zmienić. Usytuowanie w stosunku do stron świata, a dlaczego to powiem później. I też możliwość ewentualnej przeróbki. No nic więcej specjalnie tutaj się nie da przy mieszkaniu zdefiniować. I teraz ciekawa sprawa, zaraz Wam powiem, tylko to sobie przestawię. Następny punkt. Jak zaprojektować dom i ustawić go na działce, aby zmniejszyć koszt użytkowania budynku. No i tutaj wracam właśnie do tego punktu, o którym już mówiliśmy poprzednio. Ustawienie względem stron świata. Dlaczego? Dlatego, że to bardzo wpływa na to, ile będziecie musieli później płacić za ogrzewanie. I w ten sposób, że najlepiej od strony południowej w naszym zimnym klimacie zrobić od południa i zachodu duże przeszklenia, słuchajcie. Natomiast od północy można w ogóle przeszklenie robić okien i tak dalej, albo bardzo małe. Oczywiście w lato przy tych dużych przeszkleniach od południa czy zachodu będziecie musieli mieć rodzaj jakiejś, nie wiem, ochrony przed słońcem, bo będzie może za gorąco. Ale zimą będziecie to błogosławić, bo będziecie mieli dużo cieplej w domu.
I tak od południa i zachodu najlepiej według mnie, no to jest jeszcze oczywiście kwestia kto co lubi, ale ja najbardziej lubię budować salon i takie pomieszczenie, gdzie się przebywa, bo w zimę tam się jest po prostu przyjemnie i ciepło. Kuchnia powinna być raczej budowana od północy. Dlaczego? Dlatego, że mniej psuje się jedzenie w chłodniejszym pomieszczeniu. W związku z tym, a w kuchnia i tak będzie naturalnie, jeżeli wy gotujecie, bo to jest oczywiście festiwal owocowy, ja sama nie gotuję, ale na przykład gotuję dla mojej córki i mój mąż też gotuje. W związku z tym kuchnia naturalnie będzie się ogrzewała bardziej. W związku z tym idealnym lokalizacją dla kuchni z różnych względów jest północ. To samo pomieszczenia, w których rzadko przebywacie. Łazienka, garderoba, hal. To wszystko może być, jeżeli się da, od północy posadowione. Ja na przykład bardzo lubię mieć wschodnią sypialnię, ponieważ rano budzi mnie słońce, a ta sypialnia się po południu nie nagrzewa, bo tam już nie ma słońca i przyjemnie tam się śpi. Kolejnym aspektem jest na przykład to, jeżeli chodzi o energetykę domu, ponieważ mówimy o tym, jak później będziemy w użytkowaniu mniej płacili, prawda, za ogrzewanie, to jest budowa wiatrołapu. Jak zrobicie tak, że wejście z zewnątrz jest od razu do salonu, to ten wiatr tam będzie nawiewał. Natomiast wiatrołap jest stosowany przez wieki naturalnym pomieszczeniem, które ogranicza ten transfer zimnego powietrza do środka budynku. Także warto jest budować wiatrołap. Kształt budynku. I to jest ciekawa sprawa, ponieważ ciepło z budynku ucieka nam przez dach, przez elewację, przez ściany budynku. I robiono kiedyś takie badania dawno temu, jaki kształt budynku jest najlepszy, jeżeli chodzi o właśnie, który dom będzie energooszczędniejszy. I zakładano takie same domy w tej samej technologii, na tej samej działce. Chodziło tylko i wyłącznie o kształt. I okazało się, że to domy w kształcie litery L, takie o, L, są najbardziej energooszczędne. Z czego to wynika? Bo mają najmniej metrów kwadratowych elewacji w stosunku do powierzchni domu. Oczywiście na to trzeba spojrzeć z dwóch stron, ponieważ jak budujecie dom w kształcie litery L, to może nie będziecie musieli tyle później płacić za ogrzewanie, ale dom będzie bardziej skomplikowany, bo będzie wklęsły kosz na dachu, czyli wiecie, to takie łączenie, bo jak na przykład dach będzie dwuspadowy i będzie w L, i za takie rzeczy się więcej płaci. Najtańsze są domy proste, kwadratowe, prostokątne, dwuspadowe dachy, więc im bardziej komplikujecie, tym jest droższe. I teraz trzeba wyważyć, czy ja wolę zapłacić więcej za na przykład dach z złamanym koszem, czy bardziej mi się opłaca na przykład wybudować dom w kształcie litery L i mieć później mniej płacić za ogrzewanie. Także tutaj musicie według własnego uznania, doradztwa architekta i tak dalej.
Dalej, słuchajcie, oczywiście mostki termiczne, czyli jak budujecie dom, to trzeba uważać na miejsca, gdzie może potencjalnie uciekać ciepło. Dobrze doizolować. Oczywiście jest to zawsze, to są okna, to są wokół okien te przestrzenie, dlatego się je zwykle tam izoluje pianką. Oczywiście my tu mówimy o naturalnych technologiach. Takim miejscem jest też połączenie tam, gdzie fundament łączy się z pionową ścianą, tam jest często ciężko zaizolować w tym miejscu. Więc dobrze by zwrócić uwagę, żeby zarówno architekt, jak i wykonawca zwrócili uwagę na dobrą izolację tak zwanych mostków termicznych. Co tam mamy dalej? Ilość izolacji termicznej w ścianach. Ja mam taki fajny przykład, tylko on dotyczy, słuchajcie, w zasadzie styropianu, którego ja szczerze nie polecam do budowania, przynajmniej nie na festiwalu owocowym. Sama bym sobie ze styropianu nie wybudowała. I on w zasadzie ciekawy, słuchajcie, współpracowałam kiedyś z takim projektantem wentylacji. On się na tym znał, wiedział, jak ta wentylacja jest ważna, odzyski ciepła i zaprojektował i wbudował sobie dom. I dał strasznie grubą ilość styropianu w tym domu. I co się okazało? Okazało Dlaczego? Dlatego, że ten styropian izolował tak strasznie, że nie dość, może i w zimę nie wypuszczał ciepła na zewnątrz, więc to było ciepło, ale z latem nie wpuszczał ciepła do środka. I była taka szokująca temperatura, słuchajcie, typu było minus, było plus na przykład 25 czy 30 stopni na zewnątrz, piękne słońce, a wchodziło się do domu i była lodówka. Tego nie ma w takim stopniu przy naturalnych materiałach. Jeżeli izolujecie ze słomy, to one naturalnie regulują klimat, słuchajcie, w domu. I dlatego jest to warto budować z takich rzeczy, ponieważ te ściany, które są oddychające, zupełnie inaczej niż ten styropian reagują. Czyli jeżeli macie dom, który obecnie jest na przykład zaizolowany jakoś nienaturalnie, to trzeba się zastanowić nad ilością styropianu. Natomiast jeżeli budujecie, no to ja polecam zdecydowanie naturalne materiały, wtedy może być grubo i nie ma z tym problemu. Zresztą będzie grubo, bo przy słomie no to musi być te 50 cm chyba najcieniej, to 36 budują w takiej specjalnej technologii. Co tam jeszcze? Ogrzewanie. Naturalne ogrzewanie. No są te nowoczesne technologie. Natomiast mi się bardzo podoba i ja osobiście będę rozbudowywała mój dom, bo ja niedawno kupiłam sobie dom, mieszkam w nim od grudnia. I będę go rozbudowywała, jak tylko plan miejscowy wejdzie, bo już jest ustalany. I właśnie chciałam sobie wybudować piec akumulacyjny, który bardzo Wam polecam. Dlaczego?
Ponieważ jesteście niezależni od źródeł prądu, od gazu i tak dalej. Piec akumulacyjny to jest taki piec, który miały nasze babcie. Duży piec w wielkich domach szlacheckich, to on, wiecie, takie miał kafle i może w zagrodach to był bardziej gliniany i był zapiecek, czyli ława, na której się można było spać w cieple. I jak to działa? Działa to w ten sposób, że palicie w takim piecu pełnym wkładem drewna raz na dobę. Jak jest naprawdę bardzo zimno, to raz na dobę. Jak jest tak typu marzec ten, to raz na 3 dni wystarczy. I on emituje ciepło potem. Sam oddaje ciepło, ponieważ zbiera je, on dużo mocniej się rozgrzewa niż taki kominek na przykład. I on emituje ciepło do całego mieszkania i to emituje w sposób naturalny, tak jak słońce, jest to najbardziej przyjazny człowiekowi sposób ogrzewania. Co jeszcze dobrze jest mieć, słuchajcie, w domu? Właśnie takie powierzchnie, które są akumulacyjne, to znaczy takie, które będą to ciepło z ogrzewania, które jest w domu, absorbowały i oddawały. Ja Wam powiem taki przykład. Jak studiowałam architekturę na Wydziale Architektury w Warszawie, to to jest bardzo stary budynek. Ja nie pamiętam dokładnie, ale to jest, nie wiem, 1830 rok budowy, coś w tym stylu. No w każdym razie ceglane mury, 80-100 centymetrów. Naprawdę potężna <laughs> powierzchnia akumulująca ciepło. Tam zawsze było bardzo przyjemnie w lato, bo było tak chłodnawo, ale bez przesady. Natomiast zimą, słuchajcie, jak te mury się nagrzały od ogrzewania, to zdarzyło się kiedyś straszna awaria zimą, taką naprawdę mroźną zimą, straszna awaria ogrzewania. I wyobraźcie sobie, że dopiero po tygodniu cokolwiek było czuć, jakąkolwiek różnicę, że to się oziębiło, bo te mury cały czas przez ten tydzień oddawały to ciepło i w ogóle nie było czuć, że jest zimno w budynku. Także, a ogromne powierzchnie, przestrzenie do ogrzania, także to naprawdę działa. Dlatego warto jest na przykład we własnym domu mieć ścianki zrobione wcale nie w lekkiej technologii, tylko na przykład z cegły niepalonej lub już nawet z cegły. Cegła niepalona ma lepsze parametry pod tym względem, ale jak już lepsza będzie cegła niż gipskarton pod tym względem, bo to są powierzchnie, które nie dość, że będą trzymały, a najpierw akumulowały ciepło, a później przyjaźnie je oddawały Wam. To samo tynki gliniane. Oczywiście muszą być odpowiedniej grubości, żeby to działało jako powierzchnia akumulacyjna, nie te cienkowarstwowe, tylko te takie, wiecie, grubsze. Ale one dokładnie robią to samo i to jest ten klimat, o który nam chodzi w mieszkaniu. Co my tam dalej mamy? Można też bardziej naturalne technologie, słuchajcie, zastosować. Na przykład <clears throat> ja widziałam kiedyś takie bardzo fajne rozwiązanie.
To się chyba Naturalny Dom nazywało, ale to było strasznie dawno temu. I oni mieli tak, że jak mieli dwuspadowy dach, to góra tego dachu była przeszklona jak szklarnia. Sam ten czubek, słuchajcie, nie wiem ile to było powierzchni dachu, od kalenicy może z metr czy dwa. I tam była zrobiona podłoga czarna i były czarne rury rozłożone na tej podłodze, tak jak przy ogrzewaniu podłogowym. Ja nie wiem, co one miały, czy one miały w sobie wodę, czy jakiś typu glikol, nie pamiętam. I one się nagrzewały od słońca, tak jak w szklarni. I później przekazywały to ciepło do domu. Czyli na przykład można też stosować nowoczesne technologie, przy czym kwestia kosztów i wyboru. Są, że tak powiem, takie naturalne triki, które można stosować w domu, żeby ten dom nie był tak bardzo zimny. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o usytuowanie domu, to naturalne predyspozycje terenu można, słuchajcie, na działce wykorzystać. Na przykład może dom jest częściowo wkopany w wzgórze, ochroniony od wiatru i wtedy nie jest narażony tak na pogodę i jest tam cieplej. Może tam na przykład można zrobić przy tym wkopaniu na przykład, no nie wiem, dach z ziemi. Ziemia naturalnie chroni, słuchajcie, tam jest bardzo dobrym izolatorem i też bardzo przyjaznym człowiekowi, więc warto się zastanowić nad tym. Jeżeli ma się takie warunki na działce, że działka ma jakąś górę, może warto przystawić ten dom do tej góry. Na przykład, słuchajcie, ja nie mieszkam w Polsce, mieszkam w Szwecji i tutaj jest bardzo dużo skał i całe metro szwedzkie w Sztokholmie jest wybudowane właśnie w skale. Jest drążony tunel w skale za pomocą wybuchów. I tam, słuchajcie, po kilku latach naturalnie tam się robi 14 stopni. Jaka by temperatura na górze nie była, tu jest 14 plus 14 stopni. I to samo jest, jak ziemią się przykrywa, prawda? Albo się otacza. Tam też po jakimś czasie się taki mikroklimat zrobi i można to wykorzystać do ogrzewania domu. To są takie moje, co mi przyszło do głowy, słuchajcie, a propos jak wykorzystać naturalne to, co się na działce znajduje. No i słuchajcie, ostatni temat, który tutaj miałam, jak rozmawiać z architektem i o czym powiadomić go, kiedy z nim rozmawiamy. No, oczywistą rzeczą jest, że metraż, no wiadomo, nie? Ilość pokoi i tak dalej, no to jest oczywiście. Czy kuchnia otwarta, czy zamknięta i tak dalej. Ale także, słuchajcie, dobrze jest się zastanowić a propos, kiedy mówiliśmy o tym pierwszym punkcie, w jakich ja przestrzeniach dobrze się czuję i opowiedzieć to wszystko swoim architektowi.
I większość z nas, architektów, na pewno Wam będzie chciało zapewnić, jeżeli na przykład powiecie, że chcecie czuć się tak jak w nadmorskim domku, bo tam jest fantastycznie, jeździliście tam jako dzieci, to architekt na pewno się postara to osiągnąć w jakiś sposób. Czy lubicie górskie klimaty, wtedy też możecie mieć taki dom. Ja miałam kiedyś takiego klienta, który był elektrykiem, pracowałam z nim w jednej firmie i on chyba kupił dom gotowy i przyszedł do mnie i mówi, że on strasznie lubi być oryginalny i chce mieć trójkąty, żeby ten dom miał dużo trójkątów, okna trójkątne, to trójkątne. I mówi, no na przykład tak. No ja się trochę załamałam, bo to było straszne, ale mówię, no on chce, on musi mieć się dobrze czuć w tym domu. I mu przerobiłam te trójkąty tak, że one nadal były trójkątami, ale jakby naturalnie i łagodniej wpisywały się w sąsiedztwo i w teren działki. Słuchajcie, to był najszczęśliwszy facet na świecie. On mówi, Jezu, ja nie wiedziałam, że można to tak zrobić. I ja mam moje trójkątny i będę się w tym dobrze czuł. Także opowiedzcie o swoich marzeniach, czy chcecie mieć, nie wiem, dom w kropki, w kwadraciki, w trójkąty, w klimacie takim, w klimacie rustykalnym. To jest bardzo ważne i nie musicie mieć wcale gotowych rozwiązań, bo macie po to architekta, żeby on wam w tym pomógł. Możecie mieć jakieś zdjęcia z inspiracją, bo lubicie na przykład wnętrza zen i pokażecie, ja bym chciał, żeby to tak był klimat mniej więcej w moim domu. I ja jestem przekonana, że architekt będzie chciał wam pomóc. Oczywiście są architekci trójkowi, są architekci piątkowi w każdym zawodzie, no ale to architekta można sprawdzić, słuchajcie. Trzeba zobaczyć, jakie ma realizacje. Niech spotkajcie się z nim, zanim mu dacie pracę. Niech o sobie opowie. To jest tak jak każdy rzemieślnik, którego się, że tak powiem, wynajmuje. No nie wiem. Jak każdy inny, trzeba go sprawdzić. Co tam jeszcze mamy? Tak. I nie bójcie się mieć uwag do pracy architekta, bo to jest wasz dom i wy macie być w tym domu szczęśliwi. To jest mniej więcej tyle, co ja przygotowałam na dzisiaj, więc jeżeli macie jakieś pytania, to powiedzcie, bo może jakaś część Was interesuje i chcecie, żebym ją rozwinęła.